Cześć i czołem, witam Was ze sklepu Shop Gracz. Dzisiaj na warsztat wzięliśmy grę Stworologia Ekspedycja. Jest to gra wydana przez Ludus Magnus Studio, a dystrybutorem jest Fishbone Games, któremu dziękujemy za udostępnienie tego egzemplarza gry.
Dziękujemy.
Zobaczymy, co znajduje się w środku i opowiemy sobie o tej jakże ciekawej grze.
Gra ponoć trwa 90 minut, rozgrywka trwa 90 minut. Trzeba mieć 14+, żeby zagrać i potrzebujemy 2 do 4 graczy. Wtedy będzie najciekawiej.
Im więcej, tym lepiej.
Mi się osobiście bardzo podobają tego typu grafiki, szczególnie, że się bardzo rzucają w oczy, przyciągają wzrok, więc nie wiem, mówią nam, że to, co jest w środku, będzie fajne. Mam nadzieję. Sprawdzimy zaraz, pokażemy wszystko po kolei. Na początek pokażemy Wam, ile tego w środku jest. A jest tego naprawdę dużo.
Wita nas instrukcja, zasady gry. Solidna instrukcja. Jak widać, wiele stron, ale ładnie wykonana.
Dużą część instrukcji zajmują obrazki.
Tak, dużo grafik. No i mi się to osobiście podoba, tak, bo się przyjemnie czyta taką instrukcję, która nie jest jednym ciągiem po prostu znaków.
Tym bardziej, że są bardzo fajne te grafiki.
Tak, i jest, co mi się podoba, do grafik jest dołączona jakby ta legenda, więc mamy odpowiedniki tutaj liter do konkretnych funkcji. Na przykład na planszetce gracza możemy od razu sobie znaleźć elementy, o których chcemy się dowiedzieć. Bardzo szybko możemy to znaleźć w instrukcji.
Tak, to jest typowa instrukcja dla takich graczy jak ja, którzy instrukcji po prostu nie lubią, nienawidzą tego pierwszego przejścia przez instrukcję i dopiero rozgrywka daje im tak jakby pełny pogląd.
Także są przykładowe też akcje.
A tutaj jest całkiem łatwo z tego, co widać.
Tak. Ale od razu widać, że zasad jest sporo.
Sporo.
Zresztą wcześniej sprawdziliśmy sobie, jest tego dosyć dużo.
Tak, ja nie przebrnęłam przez te zasady. Fafa próbował. Mam nadzieję, że mu wyszło, bo będzie mógł wam coś opowiedzieć więcej.
Tak. Wydaje się to dosyć intuicyjne, jak już się w to gra. Natomiast jakbym się miał opierać tylko na instrukcji, to byłoby ciężko pewnie zacząć. Także tak.
A to chyba tak zazwyczaj bywa, że instrukcja się wydaje toporna i skomplikowana, później to ta jedna pierwsza jakaś runda i wszystko idzie.
Ale bardzo się komiks czytało. Bardzo dobrze wykonana, fajna instrukcja.
Idąc dalej, mamy pierwszą wypraskę z jakimiś żetonami i
I z licznikiem naszego poziomu badacza. Jest to, no, troszeczkę inaczej się to tak, inaczej się to nazywa w rozgrywce.
powyciągamy sobie trochę tych rzeczy, żeby był pogląd.
W każdym razie będziemy montować sobie takie kółko przy planszetce naszego bohatera. Tam będziemy oznaczać właśnie nasz poziom skradania się, poziom badania.
No, to za chwileczkę wszystko dojdziemy do tego.
Dojdziemy do tego.
Wita nas bardzo fajny plastikowy insert, zabezpieczenie, jakby to nazwać.
Tak.
Na pewno ciężko to wyjąć.
Uuu, jest.
Ale ciekawe rozwiązanie. Zabezpiecza dobrze elementy gry.
I jest tutaj logo. Nie wiem, czy będzie widać, bo się pewnie będzie wszystko odbijało, ale jest tutaj właśnie księga z tym, co to jest, sowa? Wygląda to jak sowa chyba, nie?
Tak jak sowa na jakimś grymuarze.
I tak, i to jest w logo gry jest właśnie dokładnie to samo. Opsa. Tutaj mamy. Także prezentuje się to superaśnie.
Fajny element. Ładnie wyprasowane.
Ściąga? Wygląda to jak ściąga.
Tak, ściąga dla każdego z graczy.
Wyciągamy z folii.
Skrót zasad, skrót akcji, które możemy wykonać. I też, jako że jest bardzo dużo piktogramów w grze, bo no zasad jest trochę, więc wszystko jest pokazane właśnie w formie takich piktogramów.
4 sztuki.
Jest wyjaśnione to tak dla każdego gracza.
Lubimy. Planszetka.
Pierwsze elementy gry, czyli tutaj mamy pole obozu, gdzie będziemy stawiać studentów i karty takie pomocnicze, karty jakby bossa w tym właśnie na tej planszetce.
Jakaś planszetka z czymś. Dawaj ją na środek.
Zresztą przejdziemy do tego później.
Okej. A, to są te takie. Te takie.
Te takie planszetki gracza, bardzo dobrze wykonane.
<laughs> Gracze? 4 sztuki.
To, co mi się bardzo podoba, to to, że one są jakby w 3D, tak, kilkupoziomowe.
3D.
Dzięki temu rozwiązaniu po prostu te elementy, które będziemy tutaj, czy kostki, które będziemy stawiać, one po prostu nam nie będą latać po tej planszetce.
Tak.
To jest świetne rozwiązanie i
Bardzo mi się też podoba. A i tu chyba będziemy montować ten element.
tak, to kółeczko będziemy dawać pod spód, będziemy zaznaczać ten poziom.
Ten. Dobra, każdy dostanie swój, więc za chwilę to obejrzymy. Na razie na bok. Lecimy dalej. Tu są jeszcze jakieś elementy.
Ten element 3D też widać na tej planszetce obozu. Też będziemy stawiać tam studentów, oni nie będą nam się ruszać dzięki temu rozwiązaniu.
Kolejne fajne, grube kafelki.
Tak.
W ogóle się to nie gnie, więc na pewno jest trwałe.
Mhm. I też mamy kafelek obozu, taki kafelek startowy.
Z tego w ogóle planszę układamy, tak?
Dokładnie. Z tych elementów będziemy układać plansze.
Dobra.
One na rewersach mają różne oznaczenia. Są trzy poziomy tych kafelków.
Okej.
Im głębiej się zagłębiamy, że tak powiem, <laughs> w lochy, w tą krainę, to kafelki będą miały swoje też znaczenie.
Jest fajny woreczek.
Tak, z taką grafiką. No, może się to nie będziemy tego prać przecież, więc nie powinno się to <laughs> chyba...
To tam wie. Ale tak, można go sobie zacisnąć, nic nie wypadnie. Tutaj pewnie będziemy wrzucać jakieś elementy z gry.
To jest worek na studentów.
Worek na studentów.
Tak.
Flashbacki mam jakieś chyba.
Kostki. Tak. Być może najważniejszy element gry, czyli kostki wiedzy, które będziemy zdobywać w grze.
<laughs> Świecą się.
I ustawiać na naszych planszetkach graczy. Do czego też przejdziemy.
Na razie tutaj.
No i wspomniani studenci, którzy wyglądają jak małe smerfy.
O, maluczcy są tacy.
Tak, są studenci szarzy, czyli szarzy studenci i studenci Bractwa Omega, których nie chcemy wyciągnąć.
No wygląda jak parówka.
Tak, bo te twarze tych studentów rzeczywiście przypominają nieco berlinki. <laughs> Czy widać to dobrze na tym?
Product placement <laughs> podczas gry.
Gdzie możemy przyłożyć i sprawdzić, pokazać, jak to wygląda.
To będziemy jeszcze
Ale bardzo ładnie wykonane te figurki są, przyjemne.
robić później. Wystarczy ich tam tyle, nie?
Pod spodem tak jakby miały takie pieczęci nawet.
O, rzeczywiście, dobra.
Można by to było nasmarować i
To też wszystko później <laughs> ładnie.
przybić.
A to są te dynksy do spięcia kółeczek z naszą planszetką.
A, dynksy do tego tegesa tam, którego tam montujemy.
Tak, dynksy i tegesy. To na razie chyba też. To zostawimy sobie jeden, taki dynks i teges.
Mhm. Tak, będziemy montować.
Okej.
Dynki teges i do bulbulatora tam później przytegujemy.
To tutaj do tego. Bulbulator.
Karty. Karty losowe, które będziemy ciągnąć.
Nie ma tego.
Karty wydarzeń i karty ruchu też bodajże bossa. Tutaj jasne, już zobaczymy, czy się da to otworzyć bez użycia zębów.
Spróbuj się dobrać do tego, ja spróbuję do następnych, może będzie szybciej. Bo nie mają tego elementu do rozdzierania.
Dobra, zęby w ruch. Przykro mi.
No ciężko, ciężko bez nożyka. Polecamy nożyk.
Mamy nożyk.
<laughs> Jakość kart?
Jakość kart.
To jest jakaś promo, to nam niepotrzebne.
No te są cieniutkie. No nie wiem, zobacz, jak uważasz. To chyba nie będą najważniejsze karty w grze, bo to tylko są też...
Oj tak. Mam wrażenie, że te są grubsze niż... Chociaż nie, to chyba takie tylko odczucie.
Jako że jest ich niewiele, to myślę, że tutaj w koszulki można by to było wrzucić.
Te również nie są jakieś super grube. No ale to czego wymagać od zwykłych kart, nie?
Ale grafiki świetne.
Grafiki owszem. To są nasze parówki, studentki, <laughs> bredlinki.
Bo, tak.
Nowa marka parówek. Wszystkie takie same są?
Także grafiki świetne, spójne stylistycznie.
Tu mamy takie same.
No nie, mi się bardzo te rewersy też podobają. A jeżeli chodzi o grafiki tutaj na awersach, też wszystko w jednym stylu.
Uuu, serducha.
Fajna czcionka, czytelna. No dobra, niektóre rzeczywiście są malutkie, więc jak ktoś ma problem ze wzrokiem, to no trzeba się...
Mhm. Ale też zauważ, że właśnie każdy typ kart ma zupełnie inne grafiki, obrzeża, kolorystykę, więc też będzie łatwo.
Mhm. Zwłaszcza, że jest dużo rodzajów tych kart, więc dobrze, że one są, odróżniają się też właśnie kolorem i ramkami.
Mhm. Dokładnie tak. A to są jacyś bossowie.
Karta bossa, karty, one są bodajże odwracalne, te karty. Tak, bo z jednej strony mamy swoich właśnie bohaterów w trybie zwykłym i w trybie natchnienia, ale to do tego przejdziemy później.
Nie no, rewersy super. Strasznie mi się podobają. Takie klimatyczne.
Pokażemy Wam najfajniejszą część. Dla mnie przynajmniej, ja zawsze lubię figurki. Pokażę Wam figurki.
Figurka bossa. Satyra pijaka przebrzydłego, który będzie nam przeszkadzał w rozgrywce. Figurkę jednej z bohaterek. Nawet zobaczymy na kartach, żeby... To jest Sofia.
Ta się troszeczkę zniekształciła pewnie i się troszkę buja.
Sofia jest łotrzycą.
Ale są bardzo ładnie, szczegółowo wykonane.
Tak, to jest Sofia. Sofia i Sofia natchniona. To jest Rebeka. Rebeka jest czeladniczką. Czy taką troszeczkę panią Mag.
Pani Mag.
Pani Mag. Rebeka i pani Rebeka natchniona. Kogo tam jeszcze mamy? Valerio. Valerio jest giermkiem. Wersja natchniona. Zostaje nam Vincenzo, który najbardziej z nich wszystkich przypomina studenta. <laughs> Chudy, niedojedzony.
Chudy. Jakiś plecak.
To jest nowicjuszem.
Z toną skryptów. Albo słoikiem od mamy.
<laughs> Tak, słoik. A tamten boss to jest pijany Letus.
Drogi Fafa, powiedz nam teraz, jak rozegrać sobie partyjkę.
No tak.
Co jest nam potrzebne, od czego zaczynamy?
Na czym polega gra? W ogóle o co chodzi?
Tak.
Jesteśmy... No właśnie, czy my jesteśmy studentami? Studenci to są te małe takie postaci, których będziemy eksploatować i one będą nam umożliwiać wykonywanie akcji. Natomiast my jesteśmy badaczami, którzy są wysłani z uniwersytetu do tej mrocznej kniei, żeby badać jego faunę.
Mhm.
Tak, florę nie, będziemy badać faunę w tej wersji, czyli tytułowe stwory. Chodzi o to, że na uniwersytecie się zmarło profesorowi, który był dziekanem? Nie wiem, czy to jest dokładnie powiedziane. Jest profesorem w katedrze stworologii. No i chcemy zająć jego miejsce, czyli musimy się wykazać.
Dziekan poszukuje następcy.
Dokładnie tak. Więc będziemy próbowali w grze napisać pracę, <laughs> tak, pracę badawczą na temat stworów, które się pojawiają w tej grze, czyli satyrów.
Na czym będzie polegało pisanie tej pracy?
Będzie to polegało na tym, iż na naszych planszetkach gracza, mamy tutaj z boku, będziemy...
A, musimy sobie to zmontować, tak?
Tak, najlepiej jakbyśmy...
Czy to jest od naszego, czy nie? Bo tu są różne.
Nie jestem pewien, bo są różne, więc musimy wybrać kolorystycznie.
Chyba kolorystycznie, czyli wygląda na to, że
Chyba tak, chyba to jest ta. Gotową, prawie gotową planszetkę gracza. Jeszcze brakuje nam karty naszej postaci na tej planszetce. W tym wypadku prawdopodobnie będzie to łotrzyca Sofia.
I to jest nasza planszetka gracza. I na tej planszetce będziemy ustawiać sobie te kostki, które odpowiadają wiedzy na temat danych dziedzin życia satyrów, czyli informacje o ich tam
Sprawdzimy, jak sobie one tutaj radzą. Bo kolorystycznie, rozumiem, muszę je tu umieszczać, tak?
kolorystycznie, oczywiście, tak. Będziemy je sobie tutaj układać i tu będzie właśnie, te kostki pokazują poziom naszej wiedzy na temat tej rasy satyrów. I gdy zdobędziemy dwie gwiazdki, czyli poziom naszych tych kostek osiągnie tutaj dwie gwiazdki na jakimkolwiek polu, będziemy mogli taką pracę opublikować i będziemy podliczać punkty, które w ten sposób zbierzemy.
No rzeczywiście fajnie się trzymają te kosteczki. Nawet przy...
Wygląda to...
Nie do końca.
<laughs> Tak, nie jest to ruch dokładnie.
No wiadomo, nikt nie będzie podnosił swojej planszetki do pionu.
Także każdy ma swoją planszetkę, która wygląda nieco inaczej. Poziom punktów jest chyba dla wszystkich taki sam, natomiast różnią się właśnie tymi kartami. To jest nasza postać.
O co chodzi z drugą stroną?
To jest taki mechanizm balansu w grze. Jeżeli ktoś osiągnie dany pułap tutaj na polu, to wtedy reszta graczy zmienia swoją postać właśnie na tą drugą stronę, na ten awers czy rewers. No to będzie rewers. I w tym momencie jesteśmy nieco, dostajemy taki boost, jesteśmy troszeczkę silniejsi. Chodzi o to, żeby ten gracz nam po prostu nie uciekł zbyt do przodu. Mamy jakieś dodatkowe umiejętności, czy niektóre statystyki nam się poprawiają.
Mhm.
I wtedy jak dopiero odwracamy z powrotem, gdy dogonimy tamtego gracza. I wszyscy jesteśmy na tym samym poziomie.
Dobra. Powiedzmy, że rozumiem.
Taki mechanizm właśnie balansujący rozgrywkę, żeby przypadkiem się nie okazało w połowie gry, że jedna osoba już na pewno wygra. Więc zgubiliśmy jedną?
Straciliśmy kamień.
Dobrze, będziemy szukać.
No, znajdziemy później. Rozumiem, że małe ludki, parówki tutaj.
Małe ludki parówkowe, tak, trafiają do wora.
Czym się różni czerwony od szarego?
Więc tak, szary, jeżeli wyciągniemy z takiego wora szarego studenta, to jest to po prostu <laughs> jaki element kostka znikąd. To jest jakby nasza poniekąd waluta w grze. Będziemy tymi studentami płacić za akcje, które wykonujemy. Natomiast jeżeli wyciągniemy sobie czerwonego, to jest źle, że wyciągniemy czerwonego.
Mhm.
To jest student Bractwa Omega.
O.
Złowrogiego Bractwa Omega, który jak go pociągniemy na rękę, to trafia na tą planszę. Zaraz zresztą pokażemy sobie. I na tej planszy, o której wcześniej wspomnieliśmy, to jest plansza takiego obozu, na którym będziemy mieli naszego bossa. Wybieramy sobie awers albo rewers tej karty, w zależności od tego, czy chcemy rozgrywkę mieć łatwiejszą, trudniejszą.
Mhm.
I ten boss ląduje, z tego co pamiętam, chyba tutaj.
A tutaj kładziemy poziom właśnie, o.
Czy tu kładziemy tych?
Teraz tak jakoś to było.
Gdzie kładziemy? Czy ich po prostu stawiamy tu?
Ich stawiamy tutaj w tym miejscu i oni nam utrudniają rozgrywkę.
Tu.
Im więcej tych studentów się tu pojawia, to rozgrywka staje się trudniejsza. Poziom czujności potworów, które będziemy spotykać na naszej drodze, jest większy.
Mhm.
Ta karta pokazuje nam, ile na samym początku gry do wora będziemy dawać szarych studentów, czyli na jednego gracza, który bierze udział w grze, będzie 5 takich studentów, no i jeden jest wrzucany czerwony.
Mhm.
Okej, no w zależności po prostu tego, jak chcemy sobie utrudnić rozgrywkę, no to są te student do wora.
Dawaj studenta do wora.
O nie, nie trafiłem.
Siup.
Tutaj będziemy też studentów kłaść. Ale to już jest, już nie będziemy się aż tak zagłębiać może w detale, w rozgrywkę, tak, dokładnie.
Nie mamy tyle czasu.
Natomiast tutaj mamy akcję naszego bossa, który pojawia się w grze. No zobaczmy może to na kafelkach. Grę rozpoczynamy na kafelku takiego obozu wędrownego. Na rewersie widać, że to jest taki właśnie kafelek nieco inny od tych, bo tutaj mamy kolory i oznaczenie. To jest trzeci poziom lochów, drugi poziom i pierwszy poziom. I zaczynamy oczywiście od poziomu pierwszego. Więc jeżeli w naszej turze wybieramy eksplorację lochów, to bierzemy sobie, oczywiście one są podtasowane, bierzemy sobie taki pierwszy z brzegu kafelek i dostawiamy go do tego miejsca, gdzie chcemy, tylko muszą się łączyć po prostu dróżkami ścieżki.
Mhm. Ścieżki, dobra.
Tutaj mamy ślepy zaułek, więc tam mamy takie znaczniki, żeby po prostu zaznaczyć, że tutaj no nie przejdziemy.
Żebyśmy mogli przechodzić, tak? Mhm.
No i w zależności od tego, ile...
I można sobie go dołożyć, z której strony się chce. Czyli mogę tu, mogę tam.
Dokładnie tak. Więc tworzymy sobie taki własny loch. Za każdym razem wiadomo, ta rozgrywka będzie nieco inna, no bo nie, że kafelki są losowe.
Czy właśnie loch, czy las?
No właśnie, loch, las, później mamy kafelki już takich jakby wnętrza, więc
Okej, czyli to ogólnie po prostu się poruszamy po jakimś terenie i nas zaskakują różne miejscóweczki.
tak, ja to tak powiedziałem. No i te kafelki mają swoje też cechy, na przykład jakieś przeszkadzajki zazwyczaj, które nam utrudniają eksplorację. I najważniejszy element, czyli tutaj te miejsca na samym dole na kostki. Czyli wchodząc do takiego miejsca będziemy mogli podjąć decyzję, ile takich kostek będziemy próbowali sobie wziąć, czyli ile tych kostek wiedzy chcemy właśnie pobrać i dołączyć do naszego bohatera.
Hops.
Tak, zawsze, dokładnie tak, zawsze uzupełniamy wszystkie.
I zawsze uzupełniamy wszystkie, tak?
Na tych kafelkach właśnie jest pokazany poziom czujności tych potworów, które się tu znajdują, więc musimy ten poziom czujności mieć równy lub większy niż 2, żeby móc pobrać stąd kostkę. I każda...
Dobra, a gdzie są te wszystkie potwory?
Więc tak, potwory są w naszej głowie.
Nie mamy ich nigdzie na kartach, niczego?
Nie ma takich znaczników. Nie. Jedynym potworem takim fizycznie, który się pojawia, jest boss.
Boss.
I on jest oznaczony na takich, bodajże tym właśnie znacznikiem. Gdy ten znacznik się pojawia, tak, to boss trafia na tą planszę i on się porusza autonomicznie, że tak powiem.
Takie czerwone oczko. Pamiętaj.
Po prostu ciągniemy kartę, jedną z tych kart, to są właśnie karty.
Mhm.
Karty, które będzie wykorzystywał boss do poruszania się. Czyli ciągniemy kartę i patrzymy, gdzie boss się rusza. To ile się rusza, jakie on ma statystyki, jak przeszkadza, jest na karcie bossa.
Tak jest.
I tam mamy jego mamy rzeczy, którymi będzie nam przeszkadzał w rozgrywce, albo pomagał, bo są też takie akcje, albo przeszkadzał innym graczom. Na przykład możemy go tak wymanewrować, żeby wszedł na pole przeciwnika i wtedy on będzie, negatywna interakcja będzie następować.
O.
Zresztą gra jest bardzo...
No właśnie ja się troszkę pogubiłam.
<laughs> Gra ma bardzo dużo negatywnej interakcji, więc jak ktoś nie lubi tego typu rozgrywek, no to może mu się to nie spodobać, bo jest naprawdę bardzo dużo tej negatywnej interakcji.
<laughs>
Są karty, przeszkadzajki, można kraść te kostki, w ogóle nie trzeba tak naprawdę eksplorować tych lochów, tylko ta postać Sofia, ona ma taką właśnie mechanikę, rozbudowaną mechanikę złodziejstwa, kradzenia sobie tych kostek z kleptomanką.
Tak właśnie, z tego co pamiętam, można sobie kraść kostki. <laughs> Okej. To jest kleptomanką.
Tak.
<laughs>
I najłatwiej się nią właśnie kradnie kostki innym graczom.
Super.
Może to być frustrujące, więc no, trzeba być nastawionym, że tak ta rozgrywka wygląda, że możemy zdobywać wiedzę i ją tracić.
A teraz pytanie, czy można sobie wybrać postać, czy one są losowo przydzielane? Bo na przykład jeżeli ktoś od razu powie, że o, ja chcę kraść i bierze tą postać, a na przykład ktoś inny też by chciał sobie pokraść, czy po prostu można to sobie wylosować, czy każdy sobie wybiera?
Mhm.
To jest obojętne?
Postacie są dosyć zbalansowane.
Mhm.
Ona oczywiście kradnie, ale na przykład inni badacze mają o wiele więcej punktów ruchu, które mogą wykorzystać, więc można się na tyle oddalić od tej Sofii, że on po prostu nie będzie w stanie ukraść nam tych kostek.
Okej. Dobra.
Wydaje mi się, że są zbalansowane.
Czyli każdy z bohaterów ma coś fajnego, co można użyć, co się przyda.
Tak. Ja myślę, że można sobie wylosować.
Jakaś...
To od nas zależy, jak chcemy rozpocząć rozgrywkę.
Jak się chce. Dobra. Nie ma żadnej zasady, która by to określała.
Myślę, że bardziej uczciwe jest losowanie rzeczywiście, no bo ktoś się może nastawić na tą kradzież i będzie chciał złośliwie grać.
Mhm. No właśnie.
Myślę, że losowanie jest w tym momencie lepszym rozwiązaniem.
Dobra, to myślę, że skoro mamy z grubsza pokazane te fajne, duże kafelki, to powiedzmy coś o tych mniejszych kartach, co one robią, co nam dają.
Mhm. Tak, to są główne karty sztuczek, które będziemy zagrywać w trakcie gry. I na tych te karty sztuczki to też jest jakby nasza waluta, którą będziemy płacić za właśnie eksplorację tych lochów. Czyli jeżeli poziom czujności na danym takim kafelku jest 2, to wtedy będziemy musieli zagrać kartę, która będzie, karty w liczbie mnogiej, albo po jedną kartę.
To są fioletowe. Jest
Tak.
Te karty mają swoją wartość w lewym górnym rogu.
Mhm.
Są też karty, które mają wartość na środku. Nie wiem, czy...
Czy to są karty, kolory oznaczają poszczególnych graczy?
Nie, te karty oznaczają rodzaj kart. Na przykład karty fioletowe to są karty magii.
Mhm. Okej.
Są karty eksploracji. A ty masz karty w tym momencie podstępu.
Magia. Podstęp.
Magia, podstęp, eksploracja, karta bodajże, karta rozgłosu.
Eksploracja.
No, naprawdę jest ich sporo i to rzeczywiście ma znaczenie w trakcie rozgrywki, więc warto się zapoznać z instrukcją. No, nie jest to gra, do której się po prostu wchodzi od, no nie wiem, z biegu, tak? No, trzeba się zapoznać jednak z tymi zasadami, bo jest ich sporo. W każdym razie w lewym górnym rogu karta nam pokazuje, ile mamy tych punktów właśnie badania i musimy tyle kart zagrać, żeby po prostu spełnić ten warunek, żebyśmy mogli pociągnąć tą kostkę. I wtedy nam przeszkadzają inni gracze. Mogą zagrywać karty, które zwiększają tą czujność, albo karty, które nam w jakiś inny sposób przeszkadzają.
Mhm.
Na środku mamy w opisie tych kart po prostu jakieś zagrywki, które możemy grać. A to, tak, to jest rodzaj klanu, który, bardzo ciekawa mechanika, rodzaj klanu, który będziemy badać w grze. Losujemy sobie taki klan na początku rozgrywki, zakrywamy go, on nie jest widoczny dla graczy. I te karty klanu pokazują, jakie kostki będą punktowane na koniec gry. Dodatkowo, albo na przykład niektóre mają minusowe punkty.
Okej.
Więc na swojej planszetce gracza mamy zaznaczone, że jeżeli takie kostki uzbieramy, będziemy mieli taki zestaw kostek, to będziemy mogli podejrzeć tą kartę, sprawdzić sobie, co nam się punktuje, no i zasłaniamy z powrotem.
Mhm. Dobra.
Także warto jest zbierać właśnie te kostki, żeby wiedzieć, co na koniec gry będzie punktowane. To jest właściwie karta właśnie klanu. Nie będziemy się już bardziej rozwodzić nad tym, że mamy przeszkadzajki na tym. Aha, mamy karty właśnie ruchu bossa. Mamy też karty takie, jak pociągniemy czerwonego studenta, to bierzemy taką kartę. Nie pamiętam, karta Fatum bodajże.
Mhm.
I na koniec tury będziemy rozpatrywać. No zazwyczaj są to karty, które bardzo nam utrudniają grę, więc nie warto tego czerwonego studenta.
Oczywiście jest tu omega.
Tak.
Czerwone.
I karty, tak, karty parówek, które będziemy
Parówek. Pokażemy karty parówek.
też będziemy takie karty pobierać. I to są karty postaci jakby niezależnych, które pomagają nam w rozgrywce. Jest tego dużo.
Bardzo dużo.
Jest tego dużo.
Ja jestem naprawdę pogubiona, zaskoczona i nie wiem, co tu się dzieje.
No, musielibyśmy ten materiał zrobić dwa razy dłuższy, żeby opowiedzieć o konkretnych też zagrywkach, które możemy wykorzystywać w grze, jak się toczą poszczególne tury.
Ale nie o to tu chodzi. My po prostu otwieramy.
Nie o to tu chodzi. Dokładnie, więc jak nagramy rozgrywkę, to myślę, że to wszystko będzie klarowne.
Podsumuj. Bardzo ładnie, szybko, zwięźle.
Bardzo ładnie wydana gra, świetne grafiki, mi się osobiście bardzo podobają, ja lubię taki komiksowy styl, świetne figurki, planszetki, to dwupoziomowe, też mi się to bardzo podoba ten sposób jakby
<laughs> Mhm.
zbierania tam punktów i tak w postaci tych kostek, to mi się bardzo podoba.
I wszystko jest takie estetyczne i widać, że jest dobry materiał.
Wszystko jest tak. Jest spójne, jest jakiś fluff, więc jest jakaś ta historia, ten świat jest rozbudowany, ten wiem, że już mamy dodatek też do tej gry, który nam zmienia rozgrywkę, rozbudowuje ją.
Tak. I na pewno ciekawa mechanika.
Bardzo ciekawa mechanika. W końcu nie walczymy z potworami, tylko je badamy, czyli jest tak pacyfistycznie bardzo.
<laughs>
No i coś jeszcze można by powiedzieć? No, trzeba zagrać, sprawdzić, jak to się, z czym to się je. No i jeszcze wydać taki werdykt, czy to się wszystko ładnie spina. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie, bardzo fajnie.
Może nie jest to jakieś super proste od samego początku,
Jest dużo zasad.
ale myślę, że tak, jedna jakaś taka wstępna, próbna rozgrywka, albo po prostu jedna może niekoniecznie jakaś w super tempie, a już druga będzie na pewno lodzie miodzie.
Na pewno wszystko będzie tak. Także dziękujemy za uwagę. Ja myślę, że mogę z czystym sumieniem polecić.
Ja tutaj wizualnie zazwyczaj oceniam. Mówię, Fafa się <laughs> bardziej się zaczytał w całej instrukcji i wszystko wie, ale tak, jako taki laik, z jednej strony laik, to jednak polecam.
Oczywiście wizualnie.
Bardzo ładnie, bardzo fajnie, zachęca mnie to w 100% do tego, żeby jednak zagrać. Jeżeli ktoś by mi fajnie wytłumaczył instrukcję, to tym bardziej. Także naprawdę polecam również, tak jak Fafa.
Dzięki.
Lajkujcie.
Lajkujcie, dislajkujcie, piszcie komentarze, subskrybujcie.
Fajnie by było, jakbyście napisali właśnie jakieś komentarze. I tak.
Co wam się podobało, co wam się nie podobało, będziemy...
Jesteśmy bardzo ciekawi, co możemy dla Was poprawić, bądź jakie gry jeszcze chcielibyście oglądać na naszym kanale.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć i czołem.
Pytacie, skąd się wziąłem?
Wziąłem, jest ten wesoły stworek. Mam coś tam w lesie domek. <laughs> Przychodzą jakieś studenty i przeszkadzają mi.